Gee, it sure is boring around here.
My boy, this peace is what all true warriors strive for.
I just wonder what Ganon's up to.
Your Majesty, Ganon and his minions have seized the island of Koridai.
How can we help?
It is written, only Link can defeat Ganon.
Great, I'll grab my stuff.
There is no time. Your sword is enough.
How about a kiss, for luck?
You've got to be kidding.
Squadala, we're off!
Wow, what are all those heads?
These are the faces of evil. You must conquer each.
I guess I'd better get going.
Here is the map. Where do you wish to go?
Bezdomka 22, i tak już chcemy świąt do choja. Ekipa Grokostka, to samo, co Nineno Gay Club, ale od ekipy. Masz Mariosza i nic więcej. Za 270 i 67 koron kolumbijskich. PC Mark to najlepszy Potter na świecie. Odpali gry z kosmosu, z Rosji Sowieckiej no i takich, których świat nie widział. GTA 6, mówimy o tobie. Bong 2011 polecam, za 99 i 99 grozów romskich. Malo Heiser, po prostu, Malo Heiser, 10 na 10 od IGN, GameSpota i Metakrytyka, Only on the Marcinex Station 2, and ekipa Grokostka, za 3000 groszów polskich i 2 zyla. Ha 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 ha, kurwa, tego się nie spodziewaliście, choinka na święta marki Bezdomka. Tak, wiemy, jest listopad do cholery, ale muszą być święta, bo witamy w kapitalizmie. Za 67 emeraldów, Blok Ekipa na VHS, no co, wszystkie odcinki Blok Ekipy na kasecie, za 39 i 98 zł miamy, zestarzeń chłopca, tak, dosłownie to on, zestaw na bycie żeń chłopcem, bo taki XD, Made in Słowenia, za 666 reali Femboistano, czyli polski, gra Reksio and Oganda Knuckles, no co, Reksio i Oganda Knuckles rozpierdalają galaktykę Korwix, bo to agenci galaktyki Koj w dobie, za choj wie co, obłokowy Piotr, ktokolwiek, co, za 93 miliardy 798 milionów 473 987 litrów spermy XDDDDDDDD, draże zbrodniarze kremowkowe, pan Jaweł III łączył małe sieci, zaftchowtchojcht, tak, moi mózg odlatuje w odbyt, znaczy niebyt i daje memy z fapaim do bezdomki, bezdomka.
What the dog doing?
Dla ciebie, dla nektarynki.